Witam serdecznie Państwa. Dzień dobry. Witam Państwa w imieniu własnym, jak i też komisarza wyborczego w Piotrkowie Trybunalskim. Proszę Państwa, w wyniku przeprowadzonych wyborów zarządzonych na dzień 16 listopada 2014 roku zostaliście Państwo wybrani do Rady Powiatu Opoczyńskiego. Dzisiejsze spotkanie jest spotkaniem, które zaczyna Państwa pracę inauguracyjnym, na którym zostaną Państwu wręczone akty wyboru na radnych powiatu. W imieniu własnym, jak i też komisarza wyborczego w Piotrkowie Trybunalskim serdecznie Państwu gratuluję wyboru. Zastanawiałem się nad tym, czy poruszyć kwestię, ale doszedłem do wniosku, że tak. Proszę Państwa, jak zapewne słuchacie Państwo środków masowego przekazu i wypowiedzi niektórych polityków, padają stwierdzenia, że początkowo wybory zostały zafałszowane. Ostatnio się mówi o tym, że zostały sfałszowane wybory. W tym miejscu z pewną odpowiedzialnością chcę stwierdzić, tu nie zostały sfałszowane wybory. Bo zarządziłem, żeby prowadzić protokoły w systemie ręcznym od samego początku. Protokoły te zostały sporządzone przez każdą obwodową komisję wyborczą ręcznie. Następnie zostały doręczone do nas, do terytorialnej komisji wyborczej, gdzie na podstawie tych protokołów sporządziliśmy zestawienia, a następnie zrobiliśmy protokoły wyborów. Liczyliśmy matematycznie protokoły, sprawdzaliśmy pod względem formalnym. Komisje w nawale pracy przywoziły protokoły nawet w poniedziałek w godzinach południowych. Protokoły zostały wszystkie sprawdzone w sposób właściwy. Dlatego jeszcze raz podkreślam, daję Państwu gwarancję, że zostaliście wybrani na radnych zgodnie z przepisami zawartymi w prawie wyborczym i zasadami, które tam obowiązywały.
Następnie właśnie te obwodowe komisje wyborcze, które w tak trudnych wyborach wykazały się tutaj, moim zdaniem, w 100% właściwie. I proszę Państwa, ostatnia grupa to byli wyborcy, którzy na Was zagłosowali. Dlatego też mam nadzieję, że Państwo nie zawiedziecie zaufania, jakim Was obdarzyli wyborcy i w swojej pracy dla tej małej ojczyzny, jaką jest powiat opoczyński, dołożycie tą cegiełkę dla jego rozwoju. Tyle gwoli wstępu. Przystąpię teraz do takiej uroczystej chwili, czyli wręczenia Państwu tych Janowski Marcin Józef. Bardzo Panu gratuluję wyboru i życzę sukcesu na niwie pracy jako radnego powiatowego. Bardzo proszę. Pani Maria Barbara Chomicz.
Dziękuję uprzejmie.
Pan Sławomir Krzysztof Jakubczyk. Pan Marcin Jędrasik. Pan Andrzej Jan Koparnik. Gratuluję wyboru. Sukcesu. Pan Marek Leon Krzyta.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo.
Pan Bogdan Jan Kubiszewski. Pan Rafał Piotr Marszałek. Stanisław Marek Przybyła.
Pan Sławomir Lek. Gratuluję dobrego wyniku wyborczego. Pan Józef Leon Róg. Gratuluję wyboru. Pan Marek Sarna. Wyboru wszystkiego najlepszego. Dzień dobry. Pan Andrzej Jan Sosnowiec. Gratuluję wyboru. Wszystkiego dobrego. Pani Marianna Śmiechowska. Gratuluję Pani wyboru. Wszystkiego dobrego. Niech Pani trzyma to męskie towarzystwo.
Dziękuję bardzo.
Robert Telus. Jako najmłodszy radny, tak? Gratuluję wyboru i życzę wszystkiego najlepszego. Jak pan tutaj ma pan zdjęcie jeszcze, proszę bardzo. Gratuluję panu wyboru, pan po raz pierwszy. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo. Pan Sławomir Zenon Zieliński. Gratuluję panu wyboru. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Pani Anna Agnieszka Zięba. Gratuluję, bardzo się cieszę z wyboru. Jest również jako kobieta.
To bardzo miłe, dziękuję.
Powiatową, o pracę Komisji Powiatowej. No myślę, że nie ma chyba nikogo w Opocznie, który by miał jakiekolwiek zarzuty. Pan sędzia prowadzi tę komisję już od paru kadencji i parę wyborów i wiemy o tym, że są to wybory bardzo dobrze przeprowadzone i wiemy o tym, że robi to pan bardzo solidnie. Dlatego chciałbym bardzo serdecznie panu za tą pracę podziękować, bo wiemy, że ta praca jest, no tak, tym bardziej w tym roku, gdzie cały system padł. Wiemy, że ta praca była mozolna, długa i...
Otwieram pierwszą sesję Rady Powiatu Opoczyńskiego piątej kadencji.
Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, że na 19 radnych jest 18. Rada jest władna do podejmowania dzisiejszych uchwał. Szanowni radni, proponuję złożenie ślubowania w następujący sposób. Odczytam ślubowanie i później kolejno na podstawie listy obecności radni powstają i wypowiadają słowo ślubuję. Ślubowanie może być złożone z dodaniem zdania: tak mi dopomóż Bóg. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej, powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Pani radna Chomicz Maria.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Jakubczyk Sławomir.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Jędrasik Marcin.
Ślubuję.
Ja ślubuję. Tak mi dopomóż Bóg. Radny Ksypa Marek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Kubiszewski Bogdan.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Marszałek Rafał.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Przybyła Stanisław.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Rek Sławomir.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Róg Józef.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Sarwa Marek.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Sosnowiec Andrzej.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Śmiechowska Marianna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Telus Robert.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Wojewódzki Krzysztof.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny Zieliński Sławomir.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna Zięba Anna.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do wyboru przewodniczącego Rady Powiatu. Pozwólcie, że ja usiądę, szanowni radni. Także bardzo proszę O zgłaszanie kandydatów na przewodniczącego.
Chciałam zgłosić kandydaturę na przewodniczącego Rady Powiatu w osobie pani Marii Barbary Chomicz. Uważam, że jest to najlepsza kandydatura spośród tutaj nas Państwa zebranych ze względu na umiejętność łączenia dwóch rzeczy, to jest ścisłego umysłu, podejścia takiego matematycznego, racjonalnego do spraw organizacyjnych i umiejętności społecznego działania w terenie, działania na rzecz tej naszej właśnie rodzinnej wspólnoty samorządu powiatowego. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie widzę. Także bardzo bym prosił o przygotowanie projektu uchwały.
Komisja skrutacyjna wyborów.
Ja wiem, wszystko wiem. Pan Józef.
Chciałbym zgłosić radnego Jakubczyka Sławomira.
Czy Jakubczyk Sławomir wyraża? Bardzo proszę o następne kandydatury. Bardzo proszę.
Chciałbym zgłosić radnego Bogdana Kubiszewskiego.
Czy radny Kubiszewski wyraża
Tak wyraża.
wolę taką? Bardzo proszę o następne kandydatury. Przewodniczącego Rady Powiatu Opoczyńskiego. Wszyscy mają? Uchwała Rady Powiatu Opoczyńskiego z dnia 2014 roku w sprawie wyboru przewodniczącego Rady Powiatu Opoczyńskiego. Na podstawie artykułu 14 ust. 1 ustawy z dnia 5 czerwca 1998 roku o samorządzie powiatowym, to jest Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 595 i 645 z 2014 roku, pozycja 379 i 1072. Uchwała co następuje. Paragraf pierwszy. Rada Powiatu Opoczyńskiego w głosowaniu tajnym bezwzględną większością głosów na przewodniczącego Rady Powiatu Opoczyńskiego wybrała. Paragraf 2. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni radni, przeprowadzimy teraz głosowanie. Ja będę wyczytywał kolejno radnych z listy i będę prosił o oddanie głosu.
Jest czysta.